Dostałam ostatnio reprymendę. Powiedzieć o tym, że dostałam reprymendę, że na moim kanale na YouTubie jest bardzo dużo filmów zaawansowanych na temat Instagrama, a brakuje filmów dla osób początkujących. Dla tych, którzy albo Instagrama w ogóle jeszcze nie założyli, bo nie wiedzą, z czym to się je i po prostu odkładają to na wieczne nigdy, ale wiedzą, że chcą. Drugie to osoby, które już Instagrama założyły, ale z pewnych względów go porzuciły, ale chcą, czują, że to jest moment, żeby ruszyć z Instagramem na nowo, więc dzisiaj będzie film dokładnie na ten temat. Trzymaj się, kładź się, oglądaj, bo dzisiaj wszystko będzie dla Ciebie jasne. Powiem dokładnie, w czym tkwi siła Instagrama i jak należy sobie tę instagramową wyobraźnię o swoim instagramowym życiu poukładać w głowie, żeby być gotowym na każde wyzwanie i czułym na każdą możliwość. Przedstawię się, uwaga, w niekonwencjonalny sposób. Zrobię Ci Gwiezdne Wojny. Proszę bardzo. Ja mam na imię Marta. Marta Kaczmarski. O, na Instagramie, lepiej tutaj wkleję, nazywam się Marta kropka Kaczmarski. Jeśli masz koło siebie wolny telefon, to go złap, wejdź na Instagram i wklep sobie Marta kropka Kaczmarski. Że nowości z Instagrama tak, że rozmawiamy tak, że nauka tak, ale ja na Instagramie prowadzę społeczność, która nazywa się InstaKlub. A dla każdej osoby, która chce ruszyć Instagram, który utknął w martwym punkcie, pierwszym, najszybszym, najbardziej skutecznym ruchem jest dołączenie do aktywnej społeczności. Więc zostawiam tutaj namiary i pierwszy link z góry tutaj pod spodem to link, w którym możesz dołączyć do społeczności InstaKlub. Więc ja skupiam się na tłumaczeniu, a Ty zastanów się, czy aby Instagram nie jest dla Ciebie najlepszym miejscem, żeby zacząć coś nowego. Może jakaś pasja, od dawna skrywana, uprawiana. Może jakaś specjalizacja wysokich lotów. Może jakaś oferta, jakiś produkt, jakiś pomysł, o którym musi wiedzieć cały świat. Do tego właśnie służy Instagram. Kiedy tłumaczę o Instagramie, mogłabym zacząć od ogólników, żeby dojść do rdzenia, ale ja wiem, że jest porozumienie, więc ja zacznę od rdzenia. Jeżeli zrozumiesz, daj mi koniecznie jakiś sygnał w komentarzu, żebym czuła, że jesteśmy razem teraz. I teraz posłuchaj. Rdzeń.
Dlaczego tyle osób, tyle marek, tyle firm, ty, firm, tyle znanych ludzi dba o to, żeby mieć dobrze stworzone, zbudowane konto na Instagramie? Odpowiedź jest jedna. Prestiż. Instagram to najbardziej prestiżowa platforma społecznościowa, gdzie wszystko, co ma dobrą jakość, ma bardzo dużo szans. Szansa na zbudowanie własnego biznesu, szansa na stworzenie publiczności wokół swojego tematu, no i oczywiście szansa na zbudowanie autorytetu. Jak to zrealizować? Odniesiemy sobie Instagram do, do czego? Do tego, na czym znamy się najlepiej, bo najdłużej już uprawiamy Facebook. Więc porównanie tych dwóch platform będzie bardzo łatwe do zrozumienia. Uwaga, pierwszy argument. Jeśli chodzi o Facebook, jest jedna zasadnicza e, różnica. Facebook to narzędzie, w którym najpierw coś piszesz, a potem do tego, co napiszesz, dokładasz zdjęcie. Na Instagramie jest odwrotnie. Najpierw dajesz zdjęcie, a potem dajesz opis pod zdjęciem. I ta drobna różnica bardzo dużo tłumaczy. Ona jest tak naprawdę definicją całego Instagrama, który jest platformą wizualną. Czyli to, co wpadnie w oko, to, co podoba się na zdjęciu, to zostało dobrze sfotografowane, sfilmowane, przyciąga najwięcej uwagi. Więc Twój pierwszy punkt, jeśli myślisz o stworzeniu lub renowacji swojego Instagrama, pierwsza rzecz, nad którą trzeba się skupić i zwrócić uwagę, to jakość zdjęć i filmów, jakie oferujesz na swoim instagramowym koncie. I teraz możesz powiedzieć, Kaczmarski to od razu z grubej rury, że zdjęcia, że profesjonalne. Nie muszą być profesjonalne. Wystarczy, żeby były dobre i każdy może się sam nauczyć dobrych, robienia dobrych zdjęć. Szczerość. Możesz po prostu liczyć na moją szczerość. Tak długo, jak widzisz taką jakość u innych, jakieś imponujące konta i stwierdzasz, dam radę, dam radę robić Instagram na takim poziomie, to znaczy, że już jesteś gotowa. I dopiero teraz mogę zacząć mówić o konstrukcji Instagrama, bo tą bazę obowiązkową mamy omówioną. Ekran dzielimy na pół, Facebook, a tutaj będzie Instagram. Facebook.
Na Facebooku masz do dyspozycji dwa rodzaje profili. Profil prywatny i fanpage, który służy do biznesów, marki osobistej. Różne rzeczy pod różnymi rodzajami profili można robić. Prywatny i fanpage. Na Instagramie jest to skonstruowane trochę inaczej. Uwaga, na Instagramie zasad- zasadniczo masz do wyboru trzy rodzaje kont. Pierwsze konto to konto osobiste. Pamiętaj, nie prywatne, na O, osobiste. Konto osobiste, które jest dedykowane dla osób, które chcą prowadzić konto na zasadzie pamiętnika. Tam nie ma być żadnej kariery, tam mają być znajomi, tam ma być bardzo luźna atmosfera. Oczywiście ten rodzaj konta osobiste można wykorzystać do, róż-, do realizacji różnych celi. Drugie, konto Pro. Kiedyś było nazywane kontem biznesowym. Ja bardzo często też w poniższych filmach mówię konto biznesowe, biznesowe. Teraz ono na Instagramie nazywa się Pro od profesjonalne. I trzeci rodzaj konta to konto twórcy. Twórcy, czyli mamy na Instagramie trzy rodzaje kariery do e, zdobycia. Można bardzo dużo fajnych rzeczy robić na koncie osobistym, aczkolwiek nie ma tam wielu funkcji. Schodzimy do, do konta Pro, gdzie pojawiają się bardzo istotne funkcje dla przedsiębiorcy. Funkcje tworzenia sklepu, łączenia Instagrama z Facebookiem firmowym, tworzenie kampanii, połącz-, łączenie Instagrama z menadżerem reklam, bardzo dużo rzeczy. Więc jeżeli tworzysz firmę, która coś sprzedaje, która chce się promować, no to zdecydowanie konto osobi- osobiste to dla Ciebie za mało. Konto Pro to to, co spełnia wszystkie potrzeby po profesjonalnego przedsiębiorcy. Trzeci rodzaj konta na Instagramie to konto twórcy. Kto to jest twórca? Może Ty jesteś twórcą, może Ty chcesz zostać twórcą. Na przykład twórcą na Instagramie może być bloger albo na przykład artysta. Ktoś, kto skupia się bardziej na społeczności, z którą chce zbudować bardzo bliski kontakt. Twórca to również influencer, bo twórca taki najwyższych lotów na Instagramie to osoba, z którą pragną współpracować na przykład znane lub mniej znane marki. Bardzo ważna rzecz na sam koniec o tych trzech rodzajach kont na Instagramie. Pamiętaj, śmiało możesz zaczynać, dlatego że na Instagramie bez względu na to, na jakim rodzaju konta zaczniesz, Czy na osobistym, czy na pro, czy na twórcy, zawsze możesz to zmienić. To nie jest żadna wyrocznia. Instagram jest w tej kwestii bardzo elastyczny. Zaczniesz na osobistym, możesz przeskoczyć na twórcy, potem na pro, potem możesz wrócić na przykład na twórcę z powrotem. Instagram daje taką możliwość. Temat rodzaju konta mamy już omówiony, możemy ruszyć dalej. I teraz spójrz. Zaczynasz tworzyć Instagram, czyli miejsce, w którym systematycznie publikujesz swoje zdjęcia i opisy do zdjęć. To wszystko, co wkładasz na Instagram, a masz tam możliwość umieszczania zdjęć, opisów, filmów, krótszych, dłuższych, to wszystko nazywa się content, czyli to, co umieszczasz, to jest lepsze słowo, co publikujesz na swoim Instagramie. Zaczynasz publikować, zaczynają docierać do Ciebie osoby, które są zainteresowane Twoim tematem. Dlatego tak ważne na Instagramie jest skoncentrowanie się na pewnym obszarze tematycznym. Mówi się na to nisza, czyli jeszcze raz, jeśli chodzi o konto osobiste, to tam można wrzucać co się tylko chce, ale jeśli decydujesz się na karierę twórcy albo konta pro, to obowiązuje Cię pewne zawężenie tematyczne po to, żeby osoby zainteresowane danym tematem mogły wokół Twojego konta krążyć, bo tam jest publikowane coś, co bardzo ich interesuje. I teraz, kiedy tych ludzi jest coraz więcej, coraz więcej osób zagląda na Twój Instagram, mówi się, że masz coraz lepszy zasięg. Zaczynasz być znana, zaczynasz być znany. O, znam, znam skądś tego gościa, znam go z Instagrama. I zobacz, jaka ewolucja. Kiedyś, żeby być osobą znaną, potrzebowałaś specjalnego dojścia, kariery w radio, w telewizji, ogólnie wielka scena, taki świat dla wybranych. A teraz możesz być znana z poziomu Instagrama. Ogromna różnica, ponieważ moment, w którym te zasięgi zaczynają rosnąć i ty zaczynasz być znana, moment, w którym te zasięgi zaczynają rosnąć, moment, w którym zaczynasz być znana, to moment, w którym Instagram zaczyna służyć dla Twojego biznesu. A kiedy on już dla Twojego biznesu służy, to zaczyna się całkiem inny rozdział w Twoim biznesowym życiu. Zaczynasz mieć zasięgi, zaczynasz być niezależna, możesz podejmować decyzje, rozwijać, kierunkować to tam, gdzie tylko chcesz.
Dlaczego Instagram jest takim dobrym miejscem dla osób, które chcą zacząć prowadzić firmę, zac- chcą zacząć? Dlatego, że Instagram jest bardzo mocno nastawiony na budowanie relacji i na Instagramie możesz najszybciej przełamać lody i najszybciej zdobyć pierwszych klientów. Instagram jest po prostu do tego stworzony. I tutaj wcale nie chodzi o to, że musisz mieć jakieś niewiarygodnie wielkie konto, jakieś ogromne zasięgi czy jakieś pieniądze inwestowane w reklamę od samego początku. Radziłabym raczej nie. Przygotuj się na taką podróż, gdzie będziesz za każdym razem uczyła się czegoś nowego i dodawała do Instagrama nowe, yy, nową siebie w nowym wydaniu, może w wydaniu wideo, co na Instagramie jest bardzo fajne, bardzo skuteczne. Droga zaczyna się od pierwszego kroku i uwaga, daje radę. Uwaga, idzie rada. Jeśli masz już Instagram, to po pierwsze zorientuj się, czy pamiętasz hasło, czy masz tam wszystko dobrze poustawiane. Nie masz Instagrama, ściągnij go sobie. Instagram to jest po prostu aplikacja. To jest aplikacja, którą ściągasz z Google Play albo ze swojego Apple Store i instalujesz na swoim telefonie. Podejrzewam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób ma to już za sobą. I teraz uwaga. Kiedy instalujesz, zakładasz albo reorganizujesz swój Instagram, zrób to w momencie, kiedy jesteś naprawdę skupiona. Nie rób tego gdzieś tam w autobusie, czy kawałek rano, kawałek wieczorem, czy jak znajdziesz wolny czas. To jest solidne dwie godziny, co najmniej, żeby przysiąść i dobrze stworzyć swoje konto na Instagramie. Mam tutaj na myśli optymalne ustawienia. Wiesz dobrze, że kiedy zakładasz jakąś aplikację, to ona daje Ci takie punkty. Punkt pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jak nam się spieszy i nie zależy, to robimy zawsze skip, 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 czyli przerzuć, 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 potem, tam, potem. Instagrama nie wolno tak zakładać. Instagrama trzeba zakładać krok po kroku, pamiętać, co się tam wpisało i stworzyć go na samym początku tak, żeby on wyglądał profesjonalnie, żeby to nie było tylko profesjonalne konto, ale żeby on natychmiast wyglądał dobrze. Dla wszystkich osób, które czują, że mogą mieć z tym trudność, jakie zdjęcie wybrać, jaką nazwę użytkownika, jak to nazwać, jak napisać krótką notkę biograficzną, na mojej stronie w w w kropka marta kaczmarski kropka com piszę, piszę tutaj, Jest specjalny P D F do ściągnięcia za darmochę i tam są wszystkie kroki optymalnego ustawienia swojego Instagrama. I ja nie żartuję. Pobierz sobie to i przejdź dokładnie przez wszystkie szeroko opisane tamte kroki. Nie tylko jak to zrobić, ale dlaczego to zrobić. O, jakbyś wiedziała, dlaczego to <laughs> zrobić, to byś od razu sobie to ściągnęła i poprawiła. Wymachuję tutaj palcami, żeby każdy zapamiętał, że przez to, że Instagram jest platformą wizualną, nie ma tam miejsce, miejsca na zrobienie czegoś byle jak, ponieważ nic na Instagramie bardziej nie rzuca się w oczy i bardziej nie zniechęca niż dopust jakiejś byle jakości. No to mamy za sobą dwadzieścia wspólnych minut. Wiemy nawet z podstawówki, że podstawy trzeba mieć i trzeba na nie poświęcić trochę więcej czasu niż się wydaje. To jest pierwszy film z całej serii Instagram dla początkujących, serii, która ma za zadanie nie tylko ustawić Instagram w swoim telefonie, ale ustawić sobie też wszystko dobrze w głowie. Dziękuję bardzo za uwagę, mówiła Marta Kaczmarski i widzimy się w Twoim telefonie.